Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie dziewczyny w kolejnym moim odcinku. Czas przedświąteczny to czas gorący, różnych przygotowań. I między innymi zastanawiamy się, co założyć na siebie właśnie na święta Bożego Narodzenia. Bo jest to czas, kiedy chcemy wyglądać atrakcyjnie, poczuć się wyjątkowo, odświętnie, a przede wszystkim za pomocą ubioru też chcemy uczcić święta Bożego Narodzenia, bo są to jedne z najważniejszych świąt w roku. I w dzisiejszym odcinku przygotowałam dla Was, dziewczyny, 7 różnych stylizacji. Podpowiem praktycznie każdej sylwetce, co na siebie warto włożyć. Zaproponuję właśnie tutaj 7 różnych stylizacji, czego unikać. Podpowiem również w dzisiejszym odcinku, jakich gaf unikać przy świątecznym stole, tak żeby nasza uwaga była skupiona na celebracji Świąt Bożego Narodzenia, a nie zastanawianiu się, czy ja wyglądam dobrze, czy źle. Ja nazywam się Ela Chrzanowska i jestem osobistą stylistką. Na co dzień łączę ludzi z ubraniami. Oglądasz mnie po raz pierwszy lub powracasz na mój kanał wielokrotnie, to zachęcam Ciebie do subskrybowania mojego kanału. W ten sposób będziesz ze mną na bieżąco. Co tydzień otrzymasz dawkę porad modowo-ubraniowych. No i oczywiście zajrzyj na mojego Instagrama, tam również zobaczysz kulisy mojej pracy, to jak pracuję. Również pojawiają się różne ciekawostki modowo-ubraniowe. A teraz już przechodzimy do stylizacji. Pierwsza odsłona w kolorze bieli. Dziewczyny, biel jest kolorem odświętnym, jest to kolor świeżości, jak również zmiany. A Boże Narodzenie to jest zapowiedź nowego życia, zmiany. I dlatego wybrałam na czas świąteczny stylizację taką monochromatyczną w odcieniach bieli. Mam na sobie sweter, który już widzieliście w poprzednim odcinku. On pochodzi od marki More Moi, jest wykonany z moheru i jest bardzo przyjemny w dotyku. Dziewczyny, on ma kolor złamanej bieli, takiej wanilii, która pasuje praktycznie każdemu typowi urody. W tej odsłonie podciągnęłam rękawy. Podciągnięcie rękawów również dodaje lekkości sylwetce. Włożyłam sweter w spodnie. W ten sposób podkreśliłam sobie talię. Ale osoby, które mają większy brzuszek, oczywiście pozostawiają sweter wypuszczony, luźno puszczony. W ten sposób ukrywamy wszelkie niedoskonałości. Zapomniałam wcześniej powiedzieć, że od marki More Moi mam wciąż aktualny rabat, minus 15%. Link znajdziecie w opisie. Ten rabat jest na cały ich asortyment.
Dobrałam białe spodnie palazzo. One pochodzą z mojej szafy, mają już 3-4 lata. Są bardziej letnie, ale zimową porą również je wykorzystuję, kiedy nie mamy dużych mrozów. Te spodnie mają prostą nogawkę, świetnie się sprawdzą na sylwetkach, które mają większą górę, szersze ramiona, większy biust lub brzuszek. Fajnie równoważą proporcje sylwetki. Do tego dobrałam botki w szpic, jeszcze bardziej właśnie wysmuklają, wydłużają naszą sylwetkę w kolorze właśnie również złamanej bieli na delikatnym obcasie kaczuszki. Całą stylizację uzupełniłam biżuterią. Ta biżuteria właśnie jeszcze bardziej podkreśla, nadaje takiego odświętnego charakteru. Dobrałam dosyć mocne kolczyki z kamieniami Swarowskiego, do tego łańcuszek krawatowy i również pojawiają się na nim kamienie Swarowskiego. Ten łańcuszek krawatowy jest, powiem Wam dziewczyny, rewelacyjny. Go możemy wykorzystywać do wielu stylizacji, do koszuli, białego t-shirtu, do swetra. No, dla mnie ten łańcuszek naprawdę jest fajną opcją. I również dobrałam bransoletkę z białymi kamieniami Swarowskiego. Dziewczyny, wszystka biżuteria w tym odcinku pochodzi od Hani Lubowieckiej. Znajdziecie ją na Instagramie, więc śmiało możecie do niej pisać, jeśli coś Wam wpadnie w oko, lub na ulicy Nowolipki 13 w Warszawie. Warto również się przejść i zobaczyć jej biżuterię. Dajcie znać w komentarzu, dziewczyny, czy lubicie podczas świąt wykorzystywać białe stylizacje. Kolejna moja propozycja, dziewczyny, tym razem wykorzystanie kamizelki garniturowej i do tego spodni w prążek. Uważam, że warto mieć w swojej szafie kamizelkę, jak również spodnie garniturowe. Są bardzo eleganckie i sprawdzają się przy wielu okazjach wyjściowych, takich formalnych, półformalnych. W tej odsłonie założyłam kamizelkę na gołe ciało, ponieważ wiem, że czasami w domach jest bardzo gorąco i bluzka koszulowa jest już zbędna, ale oczywiście możemy tutaj założyć właśnie bluzkę koszulową, koszulę czy eleganckie body i również świetnie będziemy wyglądać. Możemy dobrać do granatowego koloru bordo, świetnie czerwień będzie świetnie wyglądała, bielo oczywiście, czy kolor jakiś złoty, też srebrny. Granat jest kolorem, który bardzo łatwo się łączy z innymi kolorami. Kamizelka garniturowa ze spodniami, taka odsłona również praktycznie sprawdzi się na każdej sylwetce, jak również na większym rozmiarze. Kamizelka jest taliowana, ładnie zarysowuje właśnie nam talię, więc jest dobrym wyborem dla sylwetek, które nie mają zaznaczonej talii. Ma też głęboki dekolt w szpic, fajnie wydłuża nam linię ramion, wysmukla, jak również biust. Ja do tej odsłony dobrałam botki skarpetowe. One są bardzo uniwersalne i również posłużą nam na wiele lat. Całą stylizację uzupełniłam tutaj biżuterią, która jest mocnym akcentem. Ta biżuteria wykonana jest z mosiądzu, została nazwana wodą, ponieważ fajnie układa się na dekolcie. Ja osobiście, jak ją zobaczyłam, to nazwałam spaghetti. <laughs> Takie pierwsze moje skojarzenie. Może dlatego, że ona pochodzi z Włoch, ta biżuteria. W moim odczuciu pięknie współgra właśnie ta biżuteria z kamizelką. Dajcie znać, co myślicie. W odsłonach pokazuję buty i tutaj mam taką małą dygresję, uwagę, że jeśli dziewczyny jesteśmy gospodarzami domu, to pamiętajmy, że nie możemy gościom nakazać zdjąć butów. Gość ma zostać ugoszczony, przywitany, musi się czuć swobodnie. Natomiast jeśli jesteśmy gośćmi i wiemy, że nie chcemy pobrudzić, zabrudzić mieszkania, to warto zabrać ze sobą buty na zmianę. Nakazanie, powiedzenie, że u nas zdejmuje się buty w domu, to jest niegrzeczne i wprowadza już taką atmosferę napiętą. A podczas świąt, tak jak już wcześniej wspomniałam, ma być dużo radości, spokoju, więc pamiętajmy o tej uwadze mojej. Przechodzimy do kolejnej już odsłony. Tym razem wykorzystuję dzianinową sukienkę, luźną sukienkę, z tego względu, bo doskonale wiem, że podczas świąt lubimy troszkę pojeść, a luźny krój na to nam pozwala i zdecydowanie jest lepszym wyborem niż dopasowana, gdzie po założeniu czujemy się niekomfortowo i każdy kęs ciasteczka czy kolejna porcja sałatki po prostu mówi nam, że zjadłyśmy już za dużo i widać nam czasami wszystkie fałdki. A dzięki luźnej sukience właśnie możemy pozwolić sobie na ucztowanie, no bo od tego są również święta. Ja tutaj wybrałam właśnie, tak jak wcześniej wspomniałam, propozycję dzianinowej sukienki. Ona jest również w kolorze waniliowym, który również się sprawdza świetnie praktycznie na każdym typie urody. Ona pochodzi z Mango. Ta sukienka jest przed kolano i domyślam się, że może paść słowo, ale jaką długość wybrać na święta. Pamiętajmy przede wszystkim to, jak się czujemy. Jeśli mamy zgrabne kolana, to możemy je śmiało odsłaniać. Dwa, długość niech nie będzie krótsza od rajstop, w których widać nam szwy majtkowe. Do tego swetra z dzianiny ponownie dobrałam tutaj botki. Całą stylizację również uzupełniłam mocnym akcentem w postaci biżuterii. Również dałam krawatowy łańcuszek, tym razem Kontrastowe, granatowe kamienie Swarovskiego w nim występują. Uważam, że taki kontrast świetnie tutaj podkręca właśnie swobodną, luźną, dzianinową sukienkę. Dajcie znać, co myślicie o tej odsłonie. Kto lubi właśnie wykorzystywać luźne stylizacje, właśnie dzianinowe sukienki podczas świątecznych dni. Wśród świątecznych stylizacji nie może zabraknąć koloru czerwonego. Kolor czerwony jest jednym z najbardziej eleganckich, odświętnych kolorów. Jest to kolor między innymi luksusu, kolor władzy. W średniowieczu był używany głównie przez królów, był zarezerwowany dla królów i nie bez powodu właśnie dzisiaj często jest używany, wykorzystywany podczas właśnie świąt. Kolor czerwony dodaje odwagi, pewności siebie, ale również takiego animuszu. Tutaj czerwień wybrałam w postaci marynarki welurowej. Jest to ta marynarka, którą mam również dzisiaj na sobie. Welur również jest eleganckim materiałem i dodaje nam klasy, szyku, kobiecości. Pod spód dałam czarny top, jak również czarne spodnie. Czerń jest zarezerwowana głównie na wieczory, dzięki temu jest ten kolor również bardziej elegancki. Ja tutaj założyłam czarny top z koronką. Przyznam się szczerze, że miał być gładki, ale nie mogę go znaleźć. Spakowałam chyba go do letniej szafy. No i pozostałam w czarnym z koronką, więc pamiętajmy, że tutaj to jest tylko moja propozycja i można dowolnie zbierać topy. Włożyłam ponownie tutaj top do środka spodni, ale tak jak wcześniej wspomniałam, mamy brzuszek, to możemy go wyłożyć na wierzch. W ten sposób ukryjemy swoje niedoskonałości. Jeszcze wrócę na chwilę do marynarki. Marynarka jest bardzo fajna, ona pochodzi z Zary. Podlinkuję ją. Jest taliowana w ten sposób, również nas wysmukla, dodaje takiej kobiecości. No i do tego dałam czarne spodnie. Spodnie pochodzą z mojej szafy, mają już kilka ładnych lat, one mają przeszyty szew. Szew przeszyty również wysmukli, wydłuży nasze nogi. Całość uzupełniłam sandałkami z odkrytą piętą, jak również pelcami. Dzięki temu ta stylizacja nabiera lekkości i jeszcze większej elegancji. Przyjrzyjmy się jeszcze biżuterii. Biżuteria jest tutaj kropką nad i, taką wisienką na torcie. Ponownie wykorzystuję naszyjnik w postaci wody, jak również kolczyki z kamieniami Swarovskiego. Złoto tutaj jeszcze bardziej dodaje takiej dostojności. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tej odsłonie. To jest taka odsłona, uważam, bardzo klasyczna. Sprawdza się podczas Wigilii, jak również świątecznych wizyt. Tym razem, dziewczyny, granatowa sukienka. Granat jest kolorem bardzo szlachetnym, eleganckim, świetnie się sprawdza podczas różnych uroczystości. Granat przede wszystkim wzbudza zaufanie i osobiście uważam, że jest dużo lepszym kolorem niż czerń.
na wieczorową porę. Dziewczyny, ta sukienka jest naprawdę mega, bardzo mnie zauroczyła. Pochodzi od Rasińskiej. Można ją nosić na wiele sposobów. Ma piękny pasek materiałowy, który dodaje takiego animuszu, kobiecości, elegancji, jest pięknie wiązany, ale oczywiście możemy tutaj ten pasek materiałowy zastąpić swoim paskiem. Możemy dobrać pasek skórzany lub w postaci łańcuszka. I mamy w ten sposób wiele kombinacji z tą sukienką. Możemy zostać również bez paska. Wtedy ta sukienka sprawdzi się na sylwetce o pełniejszych kształtach u osób, które zmagają się właśnie z brzuszkiem. Sukienka jest również rewelacyjna pod tym kątem, że posiada kieszenie, które zawsze dodają takiej dziewczęcości. Wykończona jest zapięciem na złote zatrzaski. One również dodają takiej elegancji tej sukience. Uważam, że ta sukienka sprawdza się przy wielu okazjach, jak również na każdej sylwetce. Brałam fuksjowe szpilki z zamszu. Fuksja pięknie koresponduje z kobaltem. Jeszcze większa jest interakcja dwóch kolorów i nadaje właśnie smaku, jak również takiej nowoczesności do całej stylizacji. Natomiast tutaj dobrałam kolczyki koła z kuleczkami z masy perłowej. Uważam, że jeszcze te kolczyki bardziej nadają takiego świątecznego smaku. Co myślicie o tej odsłonie? Dajcie znać w komentarzu, czy podczas świąt bardziej wolicie kolor granatowy czy czarny. Wracając jeszcze na chwilę do torebek, zauważyłyście, że nie wykorzystuję właśnie w stylizacjach dziewczyny torebek tutaj, ale pamiętajmy, jeśli idziemy do gości, to nie zostawiamy, nie kładziemy torebki, małej torebki, nawet kopertówki na stole, tylko zawsze zostawiamy z tyłu na krześle, na oparciu. Nie wieszamy też torebek na ramieniu krzesła, bo jest to passé, nie jest to eleganckie. Dziewczyny, jeśli nie mamy co założyć na siebie, nie mamy tego pomysłu, co wybrać na świąteczne dni, oczywiście zawsze sprawdzi się biała koszula. Wiem, domyślam się, że praktycznie każda kobieta ma w swojej szafie białą koszulę. I nie ma co ukrywać, że zestaw stylizacja w odsłonie właśnie białej koszuli i do tego spódnica zawsze się obroni. Nigdy nie popełnimy tej gafy ubraniowej, tego faux pas. Ja tutaj wybrałam do białej koszuli czarną spódnicę z akcentem srebrnej nitki. Ta srebrna nitka w czarnej spódnicy dodaje jeszcze większej elegancji. Dziewczyny, tę koszulę, którą mam na sobie, widziałyście już w poprzednim odcinku o garderobie kapsułowej na zimę. Kto nie widział filmiku, to zapraszam Ciebie serdecznie. Podlinkuję filmik, w opisie znajdziesz. Ta koszula jest bardzo elegancka, ma piękne mankiety, posiada spinki. I do tej odsłony dobrałam małe kolczyki w kolorze czerwonym. Kolczyki są również z kamienia saworskiego.
Osoby, które oglądają mnie już długi czas, to tę spódnicę może kojarzycie. Miałam ją na sobie w zeszłym roku i tutaj ponownie ją proponuję, bo ta spódnica właśnie świetnie się sprawdza w stylizacjach takich wyjściowych, eleganckich. No i tutaj dobrałam szpilki. Ta stylizacja jest taka bardzo prosta, klasyczna, zachowawcza, ale mówię, tak jak wcześniej wspomniałam, jeśli nie masz pomysłu na stylizację, nie wiesz co założyć, to biała koszula zawsze się obroni. Dajcie znać, kto z Was zakłada w tym roku białą koszulę i czarną spódnicę. Powiedziałam, że tych stylizacji odsłon jest 7, ale teraz jak liczę, to ich jest aż 8. Dziewczyny, to już jest na pewno ostatnia moja propozycja. Jest to czerwona dzianinowa sukienka. Jest to świetna propozycja dla pań domu, które przyjmują gości i muszą czuć się wygodnie, swobodnie. Osób, które właśnie podają do stołu, jak również wiele ruchów skłonów wykonują, to ta sukienka świetnie się sprawdzi. Oczywiście z przymrużeniem oka, że to jest sukienka tylko dla pań, które przyjmują gości, ale nie tylko. Tak naprawdę to jest propozycja dla każdego. Sukienka jest luźniejsza, dzięki temu również ona nie krępuje nam ruchów, czujemy się właśnie, tak jak wcześniej wspomniałam, swobodnie. Ta sukienka również ma odkryte ramiona. Jeśli jest chłodniej, możemy zarzucić na przykład na wierzch marynarkę. Świetnie tu się sprawdzi kolor granatowy, zielony, ciemna zieleń butelkowa również będzie idealnym wyborem do tej sukienki. Tak jak widzimy, sukienka posiada delikatną stójkę. Do tej odsłony ponownie dobrałam łańcuszek krawatowy. On fajnie wydłuża nam szyję, jak również całą górną część sylwetki oraz bransoletkę z kamieni Swarovskiego. Ta sukienka jest bardzo kobieca, tak jak widzimy, posiada fajny, długi rozporek. Dodaje takiego delikatnego seksapilu. I tu jako buty wybrałam sandałki. Oczywiście możemy sobie pozwolić na inne buty, jeśli ktoś nie lubi, nie może chodzić w obcasach, czuje się niewygodnie, to możemy założyć klasyczne baleriny i również będziemy wyglądać elegancko, stylowo, kobieco. Dziewczyny, jak zawsze podpytuję, która stylizacja przypadła Wam najbardziej do gustu, którą przemycicie do swojej szafy. Jestem ciekawa, a jeśli wciąż nie wiesz, co założyć na święta, ten odcinek nie był dla Ciebie wystarczająco wyczerpujący, to również zostaw komentarz, postaram się właśnie udzielić Ci pomocy za pomocą odpowiedzi komentarza. A teraz już się z Wami żegnam i widzimy się za tydzień. Tak, za tydzień jeszcze raz się zobaczymy, więc nie zostawiam jeszcze życzeń, ale życzę Wam spokoju ducha na ten gorący okres przedświąteczny, takiej autorefleksji. Do zobaczenia.